Teraz porozmawiamy sobie o obracaniu obiektów. Na poprzedniej lekcji wspominałem, jak możemy obiekt poruszyć. A teraz kontynuując, będziemy patrzeć, jak obiekty się obracają w Blenderze. I tak jak w przypadku poruszania mamy możliwość zrobienia tego na kilka sposobów. Przede wszystkim mamy możliwość aktywowania po prostu narzędzia obracania. I można zrobić to za pomocą skrótu klawiszowego R. Muszę kliknąć w viewporcie. Mamy dostęp do panelu naszego narzędzia tutaj. I tu też jest opcja Rotate, tak samo jak też Translate. Dokładnie działa to tak samo. Czyli naciskam, aktywuję i mogę sobie obiekt obracać. I tak jak w przypadku poruszania jest to strasznie nieprecyzyjne. Nie mamy nad tym żadnej kontroli, więc obraca się obiekt dosłownie swobodnie, nawet nie wiem wzdłuż, wokół jakiej osi się obraca. Po prostu jest to obrót jak gdyby dookoła naszego, ze względem naszego viewportu. Że jeśli obrócimy się troszeczkę w ten sposób i teraz nacisnę R, to zobaczymy, że obiekt obraca się właśnie względem naszego viewportu w tym momencie. Że nie jest to obrót względem żadnej osi, tylko właśnie względem viewportu. I lekarstwem na to jest dokładnie to samo, co w przypadku poruszania obiektu, czyli po prostu musimy doprecyzować, jak chcemy nasz obiekt obrócić. Jeszcze jedna funkcja, o której nie zapomniałem wspomnieć, to jest naciśnięcie R i naciśnięcie R ponownie. Wtedy tworzy nam się taki kursor, który pozwala nam obracać nasz obiekt dookoła. Przypomina to o możliwość obracania obiektu na przykład w przeglądarkach, gdzie mamy wtyczki, które wyświetlają nam obiekty 3D i tam na stronie możemy sobie jakiejś internetowej na przykład obejrzeć jakiś obiekt właśnie w trzech wymiarach. I dokładnie taka sama zasada, czyli po prostu swobodnie obracamy myszką nasz obiekt. Jest to troszeczkę bardziej może intuicyjne i troszeczkę ma większe możliwości, ponieważ obracamy sobie w kilku osiach na raz. Ale generalnie precyzja bardzo zbliżona, czyli praktycznie żadna. Że anulujemy. I jeśli chcemy robić to precyzyjnie, to naciskamy R i naciskamy na przykład Y. I w tym momencie obracam się tylko i wyłącznie w osi Y.
Prawda? Anulujemy znowu. Dokładnie to samo. R, Z i oczywiście obracamy się tylko w osi Z. Anulujemy. To, co pokazywałem przy okazji poruszania obiektu, czyli dokładnie to samo, można powiedzieć, dostęp do wartości numerycznych. Mamy, jak widać, obrócony nasz obiekt o 90 stopni w osi X i oprócz tego nic. I dostęp do tego jest też tutaj oczywiście, dokładnie te same wartości w tej chwili. I znów możemy sobie za pomocą właśnie tych suwaków tutaj po prostu nasz obiekt obracać. Dobrze, wyzerujmy to z powrotem może. OK. Ostatnia możliwość, także to samo co mieliśmy przy poruszaniu obiektu, a więc kursor. I tutaj mamy trzy osie. I tak jak w przypadku poruszania, jeśli puścimy nasz kursor, manipulator, to obiekt pozostaje w tej samej pozycji, w której go zostawiliśmy, także nie ma cofnięcia za pomocą prawego przycisku myszy. Aby cofnąć, naciskamy Ctrl Z na klawiaturze. Więc Ctrl Z, wracamy do poprzedniej pozycji naszego obiektu. Mamy tutaj trzy osie, więc oś Z, oś Y i oś X. I oprócz tego mamy jeszcze to, co daje nam naciśnięcie literki R na klawiaturze, czyli mamy obrót względem viewportu, to jest to białe kółko na zewnątrz. Jeśli nacisnę, to widzimy, że pojawia się dokładnie ten sam kursor, co w przypadku literki R i obracamy nasz obiekt względem naszego viewportu. Tylko właśnie ta różnica, nie ma powrotu za pomocą prawego przycisku myszy. Możemy go nacisnąć, nic to nie da. Także naciskamy Ctrl Z i wracamy z powrotem. Szybkim sposobem, aby obrócić nasz obiekt o konkretną ilość stopni w konkretnej osi, jest znów wykorzystanie skrótów klawiaturowych i mianowicie robimy to tak. Wybieramy oczywiście R. Widać, nasze narzędzie obrotu jest aktywne. I powiedzmy, że chcę obrócić się osi Z o 45 stopni. Naciskam Z, aktywna oś Z i teraz wpisuję po prostu na klawiaturze 45. I nasz obiekt obrócił się na pewno o 45 stopni. Widzimy zresztą w lewym dolnym rogu w tej chwili obrót 45 stopni wzdłuż osi Z. Jeśli spojrzymy teraz w lewy dolny róg, to zauważymy, że rzeczywiście mamy obrót o 45 stopni wzdłuż osi Z. Widać to tutaj. Nie mogę w tej chwili tego pokazać kursorem tak do samego końca, ponieważ kursor nie wyjdzie mi poza viewport, ale widzimy, że jest to tutaj w tym narożniku. Prawda? Obrót 45 stopni i wzdłuż osi Z. Także tak możemy bardzo szybko obrócić sobie nasz obiekt o określoną ilość stopni i w określonej osi. I jeśli chcemy na przykład obrócić go w osi, powiedzmy, negatywnej, czy też w drugą stronę, to robimy dokładnie to samo, tylko że naciskamy R, naciskamy Z, naciskamy minus 45. I w tym momencie wróciliśmy jak gdyby do punktu wyjścia. Tak więc tak działa właśnie obrót w programie Blender.